Psychobiotyki są coraz częściej rekomendowane przez specjalistów. Polecają je chociażby lekarze, psychiatrzy jako uzupełnienie do klasycznej terapii dla swoich pacjentów z depresją. Psychobiotyki takie jak Lactobacillus helveticus Rossel pięćdziesiąt dwa czy Bifidobacterium longum Rossel sto siedemdziesiąt pięć posiadają również rekomendacje chociażby Kanadyjskiego Departamentu do Spraw Produktów Leczniczych pochodzenia naturalnego i dostępnych bez recepty oraz Polskiego Stowarzyszenia Aktywnie Przeciwko Depresji. Ze względu na to, że przede wszystkim pomagają łagodzić ogólne objawy lęku, pomagają łagodzić objawy depresyjne i przede wszystkim bardzo korzystnie wpływają na przewód pokarmowy, na dolegliwości, które wywoływane są właśnie stresem.